Cześć, witajcie, ja jestem Siejson, a dzisiaj widzimy się w dość nietypowym kontencie, tak to mogę nazwać, ponieważ dzisiaj jest moja twarz, będzie bardziej podcastowo, tak to mogę nazwać, czyli jak ktoś ma coś do porobienia, to możecie sobie alt-tabnąć i po prostu słuchać tylko w tle, ponieważ wszystko, co będziecie widzieli, będę wam omawiał w tym odcineczku, dlatego jak chcecie, to możecie go słuchać. Dlaczego taki format, a nie inny? No czemu nie? Coś nowego. Rok temu coś podobnego dla was robiłem. A mianowicie mamy coś w stylu podsumowania zeszłego roku, czyli aktualizacja dla społeczności Grand Theft Auto. Nowości w The Contract, czyli na ostatnim DLC, który zawitał nas w grudniu. Nowe szczegóły o GTA 5 na PlayStation 5 oraz Xboxie Series X i S i nie tylko. I nie tylko to jest coś odnośnie GTA 6, co będę omawiał na samym końcu, ale mówiłem o tym szczegółowo na moim drugim kanale Profesor Siejson, pewnie na karcie na i oraz opisie będziecie mieli linka. No dlatego polecam sobie tam zajrzeć, jak kogoś interesuje tylko temat GTA 6. Ten mówimy sobie na samym końcu. 4 lutego, czyli dzisiaj jak nagrywam dokładnie, godzina 16, ten update leciał. Mamy ładne zdjęcie Los Santos. Aha, a propos właśnie tych remasterów. Aha, chodzi po prostu o remaster GTA 5, który ma wyjść, miał wyjść zresztą w listopadzie zeszłego roku, ale nie wyszedł, ale to już nieważne. Społeczność GTA Online rośnie w siłę z każdym mijającym rokiem. Nic dziwnego, GTA jest coraz popularniejsze. Nawet nie wiem, nie, jeszcze Minecrafta nie pobił, ale na pewno drugą grą na pewno jest najbardziej sprzedającą się. Też GTA było rok temu za darmo, także rok temu to już 2 lata temu było. Dlatego jest coraz więcej graczy, oferty są coraz lepsze, no i też coraz więcej osób chce grać. Zresztą jak jakaś gra już ma powiedzmy 15, 13, 12, 10 lat i ciągle jest tak rozwijana jak GTA, to nic dziwnego, że coraz więcej osób kupuje. W sensie coraz to nowsze pokolenia osób, nie? Jak ktoś, jak ja kupowałem GTA w 2013, to powiedzmy moi rówieśnicy, którzy po prostu byli dużo młodsi, nie mieli jeszcze GTA, bo nie interesowały ich takie gry. Ale dobra, nie o tym, bo dopiero pierwsze zdania, już tak się rozgadałem. Więc chcielibyśmy skorzystać z okazji, podziękować wam wszystkim, którzy grali z nami przez cały rok 2021. Czy to ścigając się w Los Santos Tuners. W zeszłym roku mieliśmy dwa DLC, Los Santos Tuners oraz The Contract. Los Santos Tuners, no <laughs> tam w sumie, no był ten budynek cały do tuningowania, warsztat i tak dalej. Nieważne. Czy odszukując zaginione utwory doktora Dre w The Contract, tam z doktorem Dre też było dużo powiedziane, że to nagrywa piosenki do GTA 6. Jednak się okazało, że robi nowe DLC <laughs> do GTA Online.
W The Contract właśnie tym DLC, czy po prostu siejąc spustoszenie w grze swobodnej, czy po prostu siejąc spustoszenie w grze swobodnej z przyjaciółmi, czy jakieś inne misje robiąc. Jako że wkraczamy w trzecią generację konsol, coś pięknego. A w 2020 roku i później czeka nas jeszcze więcej przygód. I poniżej prezentujemy części z nadchodzącymi nowościami. Więcej w ramach The Contract. Aktualizacja The Contract przyniosła Franklina Clintona i Lamara Davisona do współczesnych czasów GTA Online. Gracze pomagają Franklinowi założyć agencję, pomocy celebrytom i wytropić zaginioną, niepublikowaną wcześniej muzykę. To bardziej pasowało chyba sformułowanie album, bo tam było tych piosenek dość dużo, dużo więcej niż tylko ten, ale spoko. Doktora Dre. A także mogą wykonywać zlecenia ochrony, zabójstwa na telefon oraz przeżyć pozacielesne doznania w skórze Franklina i Lamara w ramach kooperacyjnych krótkich tripów. Krótkie tripy są na kanale, jakoś interesowało. A co na czym to polega? Zabójstwa na telefon też są poradniki, jak je zrobić, żeby mieć 100% premię. Wszystko z tego nowego DLC jest na kanale, jak kogoś nie interesowało. Tak mówię, jak ktoś nie wiecie, kurczę, tak szybko to wchodzi głupio ten film, ale nieważne. Też wiem, że nie mamy <laughs> tyle czasu, już trochę nagrywam. W przyszłości aktualizacja The Contract będzie miała jeszcze sporo do zaoferowania, w tym nowe sposoby na rozpoczynanie krótkich tripów przez menu akcji, czyli pewnie zrobimy jakiś tryb adwersarza z tego. Tak mi się wydaje. Bez konieczności właśnie tej no, zleceń dla VIP-a od bez konieczności wykonywania wszystkich zleceń VIP-a od doktora Dre. Tu chodzi o to po prostu, że podczas aktualizacji tej nowej trzeba było najpierw wszystkie te misje dla doktora Dre wykonać, aby mieć opcję właśnie krótkich tripów, czy właśnie tych, żeby w ogóle cokolwiek tym nowym DLC odblokować, czyli na przykład te misje z zabójstwami, całą tę agencję, żeby to, nie, albo nie? Ja na pewno na telefony trzeba było zrobić doktora Dre i krótkie tripy też, ale czy na te zlecenia? Nie pamiętam. Chyba nie. Zlecenia były od początku, bo ja robiłem ja wcześniej też na live'ach, dobra. Wkrótce też do waszych ulubionych serwisów z muzyką cyfrową powinny trafić oficjalne wersje utworu Dr. Dre The Contract. Nie wiem teraz tutaj, czy chodzi, że do gry trafią, chociaż w grze już są, czy po prostu do portali streamingowych typu właśnie, no, Spotify i YouTube. Jakieś ładne auto. Jedziemy. Nowa generacja GTA i GTA Online. Dzięki wciąż rosnącej społeczności GTA 5, Grand Theft Auto 5 i Grand Theft Auto Online pojawią się na platformach PlayStation 5 i Xbox Series XS już 15 marca. No to już tak jeszcze miesiąc niecały, nie? Półtora miesiąca.
Dostarczając graczom przebojową <laughs> grę z otwartym światem na najnowszym sprzęcie. Okej, szczerze doceniamy wsparcie całej społeczności przez te wszystkie lata, kiedy gra zmierza teraz w kierunku trzeciej <laughs> generacji konsol. No to w ogóle jest jakaś, no. Ja wiem, że tam są różne <laughs> opinie na ten temat, no moim zdaniem na kanale Profesor Siejson ktoś pisał komentarz, że gdyby nie społeczeństwo, które ciągle daje kasę Rockstarowi, żeby to otworzyło, żeby to <laughs> zarabiało z GTA 5, to też byśmy mieli prawdopodobnie teraz zapowiedź GTA 7, a nie dopiero szóstkę, jakieś oficjalne informacje. A, to sorry, zaspoilerowałem odcinek. Ale już chyba wszyscy wiecie, o co chodzi, ale dobra, jak jesteście na moim Discordzie, to wiecie. No także no. Grand Theft Auto 5 i Grand Theft Auto Online na PlayStation 5 i Xboxie Series XS oferować będą nowe tryby graficzne. No jak ktoś nie siedzi w tematach, to na PlayStation, na Xboxie nowym jest taka opcja, że macie tryb wydajność, tryb 120 klatek, czy tam tryb właśnie ray tracingiem, jeszcze jest taki zbalansowany, że macie powiedzmy 4K w 60 klatkach, ale takie skalowane 4K. No wiadomo, nie wszyscy mogą być pecetowcami, którzy grają w 4K w 60 klatkach z HDR-em, ray tracingiem i większym dystansem wyświetlania tekstur i obiektów, które też są właśnie zaimplementowane w nowej generacji. Ten ray tracing mnie interesuje, czy on trafi właśnie na PC, czy w ogóle ten remaster, co oni tu piszą, czyli większy dystans wyświetlania tekstur oraz obiektów, opcje HDR i ray tracingu trafią na PC, to mnie bardzo interesuje. A także techniczne usprawnienia oferowane przez najnowsze konsole, w tym szybki czas wczytywania. No jak ktoś ma SSD i po tym update'cie, który to sfiksował, to i tak już jest szybko naprawdę, jak było szybciej, to jeszcze spoko. Na przykład optymalizacja pod dyski NVMe, no to by było bardzo coś fajnego. Realistyczny dźwięk 3D, no też fajna opcja, by to była na PC-tach. Chyba chodzi bardziej o Dolby Atmos, który trafił na Xboxa i te Sony 3D Sound <laughs> na konsolę Sony. Okej, sorry, dostałem telefon. Także kontynuując, realistyczny dźwięk 3D, to tam chodzi właśnie o te technologie, które są w nowych konsolach. Funkcje typowe dla poszczególnych konsol, na przykład efekty dotykowe i znacznie więcej. No jak wiecie, nowe pady do PlayStation mają te takie adaptacyjne triggery, które mają opór, czy jakieś tam touchpady. No ja mogę wam pokazać, bo tak wygląda pad od PlayStation. Nie złapię mi fokusa raczej, bo światło jest za duże. Jeszcze jest biały ten pad. Tu jest touchpad, ale pad od Xboxa tego nie ma. Także to jest ta różnica. No i tutaj są te trigger bumper. Tak, trigger to jest?
Tak, to jest trigger. Trigger, on teraz wam tego nie pokażę, bo nie gram w grę żadną, ale po prostu ostawia jakiś tam opór. Gracze na PS4 i Xboxie One chcący kontynuować zabawę na najnowszej generacji konsol w momencie premiery będą mogli jednorazowo przenieść swoje postępy z trybu fabularnego i postacie z GTA Online na PS5 lub Xboxa Series X. No to się wydaje oczywiste, no, że to w ogóle tak. No to też jednorazowo, nie wiem, jak to rozumieć, że co, że tylko tam nie wiem, 3 miesiące, rok do podpremiery, czy jak ktoś kupi za parę lat. Nie wiem, kupiłem PS4, sprzedałem je, albo nie inaczej. Gram na PS4, konsola jeszcze ma powiedzmy 3 lata żywotności, to co? Jak kupię za 5 lat, nie wiem, za 3 lata PS5, to już nie przeniosę postępu, to będzie bez sensu. Zresztą te serwery czy będą wspólne, na razie są wspólne serwery, nie? Bo teraz można grać na PS5, na Xboxie Series X w GTA 5, a serwery chyba są wspólne na chwilę obecną. Co zrobią potem, nie wiem, też pewnie zmienią to, ponieważ pewnie będzie większy tick rate, tam chyba tak nie działa, jak... Serwery GTA Online są bardzo skomplikowane, przez to, że jest tyle cheaterów, jest z tym poważny problem i łatwość dodawania kasy na PC-tach. Dlatego nie wiem, jak działa te serwery, czy oni to połączą, czy nie finalnie. Oprócz tego w dniu premiery zadebiutuje samodzielna wersja GTA Online na PlayStation 5. To będzie coś, mi się wydaje, jak Red Dead Online, czyli po prostu kupicie tylko Red Dead Online bez fabuły, które będzie tańsze i jak ktoś tylko chce online, to będzie pewnie lepsze dla takiej osoby, ponieważ no, kto nie grał w fabułę GTA 5, no to chyba wszyscy grali, przynajmniej co oglądają mój kanał. Wiem, że są nowi gracze, ja to rozumiem, nie? Ale pewnie ktoś kiedykolwiek widział i tak dalej, nie każdego to interesuje, albo po prostu nie lubi fabularnych gier, po prostu chce się bawić z znajomymi, bo go tam kolega namówił. Dostępny za darmo przez 3 miesiące dla użytkowników PlayStation 5, dzięki czemu nowi gracze będą mogli łatwo doświadczyć wszystkiego, co ma do zaoferowania GTA Online. Aha, czyli dla PlayStation 5 będzie za darmo przez 3 miesiące GTA Online. Okej, to kiedyś tam była mowa, że Sony jakieś tam deal robi z PlayStation, ale nigdy nie było wiadomo, o co chodzi. Tam była spekulacja, że to chodzi o GTA 6. Chodzi pewnie o to, że będzie przez jakiś czas był za darmo. No też fajna opcja, nie? Pewnie ktoś ma PS Plusa, czy też... Kurczę, ciężko mi stwierdzić, bo to są moje takie gdybania na ten temat, bo nigdzie nie jest nic oficjalnie powiedziane, dlaczego akurat za darmo przez 3 miesiące, czy to dla PlayStation Plus, czy dla posiadaczy PlayStation. W sumie spoko opcja, bo ja mam PS5, to byśmy sobie pograli na nowej generacji na premierę. Kurczę, subskrybujcie kanał, jak macie też PlayStation 5 i będziemy grali razem, widzowie. Jakaś ekipa pewnie powstanie. Co ma oferowanie GTA Online? No to fajne bardzo, no. Także lecimy dalej. Mamy zdjęcie jakiegoś bohatera. Prawdopodobnie to jest, uwaga, uwaga, zaraz powiem, kto to jest. Gdzieś to tu było napisane, kto to jest, ale dobra, nieważne. To potem się dowiemy, kto to jest. No z Los Santos, Los Santos to Tuners.
Ulepszenia GTA Online. GTA Online na PS5 i Xboxy Series, nie w sensie X i S, zawierają także nowe ulepszenia, w tym możliwość rozpoczęcia rozgrywki online bez ukończenia prologu trybu fabularnego. To jest w ogóle coś, co powinno być od razu dodane, bo nie wiem, <laughs> bo jak już weszło na PS4 czy tam na PC, to jest w ogóle nieporozumienie z tym prologiem trybu fabularnego. Po formacie kompa zawsze to robić, no to jest tak bez sensu. Oraz zupełnie nowy samouczek GTA Online. To jest bardzo ciekawe, jakiś nowy samouczek. Jak ktoś nie pamięta, bo już tak długo gra w GTA, to ten w obecnej generacji to jest ten z Lamarem, który zbiera z lotniska, tam trochę z nim strzelamy się, potem chyba strzelnica jest, kupujemy sobie broń, jakiś wyścig, takie rzeczy nam się robi. Nowi gracze będą mieli możliwość skorzystania z kreatora kariery, gdzie będą mogli wkroczyć na jedną ze czterech ścieżek przestępczej działalności. Co jest, mi się wydaje, to w ogóle mi się kojarzy z GTA Premium, taka opcja, że tam, tylko że tu z wyborem akurat, nie? Prezydenta klubu motocyklowego, czyli MCO tak zwanego, prezesa, czyli CEO, chyba, znaczy właściciela klubu nocnego lub przemytu bronią, czyli gun running. Przemyt bronią to jest po prostu bunkier. I na waszym miejscu, jak ktoś zaczynał, to prezes albo gun running jest, znaczy przemyt broni, mi się wydaje, że jest najlepszą opcją. O ile tu właśnie chodzi o bunkry, bo przemyt broni chyba tak, bo tam się właśnie broń przemyca. Bo klub motocyklowy jest fajny, ale trzeba dużo grindować. A klub nocny jest bardzo fajnym DLC, lecz jest totalnie bezużytecznym DLC na początku gry, ponieważ żeby mieć klub nocny, to trzeba mieć jeszcze właśnie bunkier, inne tam właśnie przestępstwa, czy tam wytwórnie z klubu motocyklowego, dlatego moim zdaniem tak naprawdę prezes albo przemyt broni, potem ewentualnie motocyklowy klub albo klub nocny. Zresztą pewnie jak takie coś faktycznie wejdzie, to z pewnością będzie poradnik na kanale, także subskrybujcie, aby go przypadkiem nie przegapić. Ja już specjalnie nawet sobie konsolę kupiłem pod tą premierę, żebym dla was mógł tworzyć te treści w jak najlepszej jakości oraz jak najwcześniej. Najlepiej od razu 15, tak myślę. Ale to się okaże, pewnie będzie live, nie? Z których każda oferuje okrągłą sumę na rozruch. Pewnie chodzi o jakiś milion albo coś takiego. Przynajmniej w GTA Premium mieliśmy taki przypadek, że mieliśmy na start okrągłą bańkę, plus samochody, plus tam jakiś dom i tak dalej. Zresztą o tym też był film na kanale, tak naprawdę. Nie chcę się powtarzać, ponieważ się rozgaduję strasznie w tym odcineczku, a też chyba nie o to chodzi. Chociaż napiszcie, czy wolicie, jak się rozgaduję i tak szczegółowo omawiam sytuację, czy raczej wolicie, jak jest krótka piłka, tak jak na kanale właśnie profesor Siejson.
Potężne pojazdy z siłą ognia, pewnie jakiś insurgenta albo coś takiego. Gracze powracający do gry będą mogli w każdej chwili zresetować swoją postać i skorzystać z kreatora kariery. Także tu właśnie nie wiem, czy to chodzi o to, że macie jakieś tam... <laughs> Ale to by było bez sensu, byście mogli sobie usunąć nagle wszystkie swoje postępy i zrobić postać od zera, czy może to być jakaś tam fabuła w online? Kreator kariery. Nie wiem, jak to rozumieć troszeczkę. No, jak ktoś ma jakieś lepsze pojęcie, to może dać znać. Mi się wydaje, że to będzie, no nie wiem, gracze powracający do gry będą mogli w każdej chwili zrestartować swoją postać. Nie wiem. No to było... Już... Nie wiem. Nie wiem, nie wypowiadam się, bo się nie znam. Wersja GTA Online na PS5 i Xbox Series XS zawierają także nowy dodatek postaci znajdującego się w klubie samochodowym Los Santos warsztatu tuningowego Hao. O, to jest Hao właśnie, to jest ta postać Hao, który pozwala graczom ulepszyć wybrane pojazdy, 5 nowych pojazdów i 5 już istniejących, żeby zapewnić im lepsze osiągi, które doskonale wykorzystają większe możliwości nowych konsol. To jakby sugerują, że jakieś będzie 5 nowych pojazdów, które będą lepiej zrobione na nowe generacje. Może tam będą miały, nie wiem, jakieś <laughs> lepsze jakościowo teksturki w środku, bo na zewnątrz tak jest nieźle. Nie wiem, jakieś spoilery interaktywne, no nie wiem, co to jest tak naprawdę. Ale ciekawa opcja, będzie 5 nowych pojazdów na start nowej generacji. Pytanie, czy te 5 pojazdów będzie tylko na PS5 i na Xboxy, te nowe. Oby nie. I teraz przechodzimy do takiej sekcji co dalej na samym końcu, czyli tu mamy nawiązanie do tego nie tylko. O, dokładnie. Wiemy, że dzięki długowieczności GTA 5 wielu z Was pytało nas o nową odsłonę serii Grand Theft Auto. Przy każdym nowym projekcie, który rozpoczynamy, naszym celem jest zawsze znacznie, znacznie wykroczenie poza to, co do tej pory udało się nam stworzyć. I dlatego z radością możemy ogłosić, że nową odsłonę serii Grand Theft Auto, nowa odsłona serii Grand Theft Auto jest w trakcie realizacji. Ujawnimy więcej informacji, gdy tylko będziemy na to gotowi. Więc zaglądajcie na Rockstar Newswire, gdzie trafiają wszystkie oficjalne wieści. Oraz na mój kanał też zachęcam do subskrypcji właśnie, czy Discorda, gdzie te informacje trafią do godziny po tej premierze, także też warto śledzić. A założę się, że prędzej się dowiedzieliście o tym ode mnie niż z Newswritera. W imieniu całego naszego zespołu chcemy podziękować Wam za wsparcie i nie możemy się doczekać, by wspólnie z Wami wkroczyć w przyszłość Rockstar Games. No i też na Twitterze mamy taki wpis, który w ogóle ma 300 tysięcy lajków. Czekajcie, zrobimy refresh.
I tam tłumaczenie oczywiście, żeby mieć po polsku. No, coś mi nie przetłumaczyło to na polski. Ok, już mamy. Znowu pytało ten tweet już ma 360 tysięcy lajków, także wow. Jak nagrywałem to na kanał Profesor Siejson, to miał tylko 20 tysięcy serduszek. No jest to samo to, co mieliśmy tutaj, nie? Także kurczę, co sądzicie o tym GTA 6, bo to w zasadzie GTA 6, no następny GTA, prawdopodobnie GTA 6. I co sądzicie o całej tej nowej zawartości, co widzowie? Dajcie znać w komentarzach oraz na jakimś Discordzie. Z chęcią poczytam te wasze komentarze, jakieś wasze takie opinie i napiszcie mi też, co sądzicie o takim kontencie w moim wykonaniu, takie czytanie nowości, bo no jak ja wiem, że rzadko takie coś robię, raczej takie rzeczy na live'ach omawiamy, na Discordach, lecz czemu by nie spróbować takiego nowego kontentu? Nie często, myślę, że raz w roku by wystarczyło, ale chciałem czegoś nowego spróbować, wiecie, człowiek się całe życie uczy, a i tak głupi umiera. No ale nic. Dzięki za uwagę, zapraszam na naszego Discorda oraz na live'y, gdzie gramy z ekipą. Ekipa nasza w GTA też jest pewnie pod tym odcinkiem. Możecie wbić z nami, pograć razem w GTA i za niedługo też na nowej generacji pograć z nami w GTA. No ale to już za niedługo, 15 marca się widzimy na live, myślę. Chociaż nie wiem, co jest 15. Nieważne, dobra. Widzimy się w najbliższym czasie na kanale. Dzięki za uwagę, za wsparcie. Na razie następnego żółwik dla ciebie, że byłeś na tym odcinku. Cześć.